No dobrze, zatem witam Cię w całkowicie nowym, takim pierwszym poradniku, który w sumie powinien się pojawić, taki typowo na start tej całej gry. Ale skoro go odpaliłeś, to raczej już coś mniej więcej kumasz, bo żeby w tą grę wejść, no to fajnie byłoby wiedzieć w ogóle, jak zacząć i od czego. Więc w tym materiale Ci dzisiaj wszystko powiem, żebyś się rozwinął i nie zniechęcił do tego tytułu, a jest bardzo łatwo. Więc przejdziemy sobie od razu do takiego omówienia, typu, że samouczek to sobie daruj. Jego warto zrobić dopiero później. W związku z tym, że gra jest niby po polsku, ale ten polski to jest... Nawet nie wiem, czy jego robił jakiś pijany translator, bo jakoś z niego nie skorzystamy. Ale co warto wiedzieć? Na samym początku, jak sobie rozpoczniesz tą całą grę, to warto byłoby wybrać sobie mapę oraz też poziom trudności. I tutaj do wyboru masz kilka opcji. Jedną z najprostszych map jest w sumie Mars oraz Księżyc. Ja zawsze preferuję, byście wybierali sobie Mars jako pierwszą lokalizację z dwóch powodów. Po pierwsze, macie tam fajny cykl dnia i nocy. Po drugie, ta planeta jest taka bardziej, załóżmy to, zbliżona do tego, co chcielibyśmy robić, czyli kolonizować. No i przede wszystkim są tutaj jeszcze warunki atmosferyczne, czyli burze. No i jakoś tak swojsko bardziej jest. Jak już tam wylądujecie, no to tak milej niż tutaj na tym Księżycu, chociaż to też nie jest złe, zła miejscówka, bo macie fajny widok, ale mimo wszystko Mars jest spoko. Jak reszta? Europa to planeta zimna. Minimas to jest księżyc jeden z Jowiszu i on jest taki dosyć, no można go troszeczkę porównać do Księżyca. Jeżeli chodzi o, o wulkan, to jest dosyć hardkorowa miejscówka, ze względu na to, że tam mamy wyższą temperaturę i tam mamy dosyć no, niekorzystne warunki burzowe, które mogą tutaj doprowadzić do szybszego niszczenia e, waszych tutaj urządzeń. Kosmos? Kosmos generalnie jest nudny, bo on nie ma nic w sobie, to jest pustka. Budujemy tam stację kosmiczną. Jest to dosyć trudna miejscówka, bo będziecie pozyskiwać materiały z asteroid, co na tym etapie, jeżeli nie znacie mechanik, będzie ciężkie. Wenus, jedna z najtrudniejszych planet ze względu na bardzo wysoką temperaturę i ciśnienie, które będzie miało duży wpływ na waszą grę.
I teraz tak, jak już sobie wybierzecie tego Marsa, którego polecam, wczytamy sobie tą grę, to poziom trudności, jaki ustawiacie sobie tutaj, to jest poziom łatwy i w zupełności to wystarczy, ponieważ poziomy trudności będą definiować to, co dostaniecie tutaj w tej waszym lądowniku. I generalnie rzecz biorąc, fajnie byłoby mieć pierwsze materiały, żeby w ogóle coś zacząć. Jako że wylądujecie, to miejscówka raczej nie ma tutaj większego wpływu, gdzie postawicie swój pierwszy blok na temat waszej bazy. Jeżeli nie wiesz, jak bazę budować, no to sorry, ale przeszukaj sobie kanał, masz tam od zajebania poradników, które robiłem, więc trochę się wysil i sobie obejrzyj, jak to się robi. Ja tylko mówię, że Mars jest bardzo dobrą pozycją na start. Tak jak już powiedziałem wcześniej, ładny cykl dnia i nocy, warunki atmosferyczne, fajne ukształtowanie terenu, można się tutaj zgubić. No i przede wszystkim poziom trudności łatwy, to jest najważniejsze. No i co, co dalej? No to już zależy od Twojej inwencji twórczej. Nasz cel jest prosty: przeżyć na obcej planecie i rozwinąć się tutaj tak, żeby można było wsadzić swój zad w samochód albo w rakietę. Chociaż dziwnym trafem jakoś nie zauważyłem tego, by było to zaimplementowane w grze. Być może na początku było, potem twórcy usunęli, bo coś tam nie działało, nie działało. Nie wiem, jak tam oni do tego podeszli, może później będzie. Mimo to liczę na to, że w przyszłości, jak już sobie tutaj rozwiniemy naszą bazę jako samowystarczalną placówkę, to będzie można z niej odlecieć i spróbować swoich sił na innej planecie lub asteroidzie, co byłoby całkiem spoko. Tyle, jeżeli chodzi o wstęp. Jeżeli tak jak już powiedziałem wcześniej, szukasz innych poradników, to na kanale znajdziesz wszystko to, co potrzebujesz, by można było w pełni działać i rozwijać się w tej cudownej, jakże trudnej grze. Nara!